Dzięki czterem głosom Platiniego i Federacji UEFA Mistrzostwa Świata powędrowały do Kataru, a nie do Stanów Zjednoczonych. To prawda. Tydzień przed decydującym kongresem zadzwonił do mnie Michel Platini i powiedział, że nasz plan nie zostanie zrealizowany. Michel został zaproszony do pałacu prezydenta Sarkozy'ego, który dzień wcześniej zjadł obiad z księciem Kataru. Sarkozy poprosił wówczas Platiniego: spróbuj zrobić coś dla Kataru, kiedy będziecie wybierać gospodarza Mistrzostw Świata. Platini zapytał mnie, co bym zrobił, gdyby prezydent mojego kraju o coś takiego poprosił. Odpowiedziałem, że nigdy o tym nie myślałem, bo w Szwajcarii nie ma prezydenta. Ostatecznie dzięki głosom Platiniego mundial trafił do Kataru, a nie do USA. Oczywiście chodziło też o pieniądze. 6 miesięcy później Katar kupił myśliwce z Francji za 14,6 miliarda dolarów. Przyznanie Katarowi organizacji mundialu 12 lat temu było błędem. Jestem za to odpowiedzialny. Mundial to ogromna impreza, a Katar jest na nią zbyt mały. To, co przed chwilą Wam przeczytałem, to fragmenty wypowiedzi na łamach szwajcarskiego dziennika Tages-Anzeiger byłego szefa FIFA Seppa Blattera, współodpowiedzialnego za przyznanie w 2010 roku Katarowi prawa do organizacji Mistrzostw Świata w piłce nożnej. Skoro już nawet człowiek współodpowiedzialny za tę decyzję zdobywa się na takie słowa, które są ewidentną próbą ocieplenia własnego wizerunku w oczach opinii publicznej, to widzimy doskonale, jakie to będą mistrzostwa. I Sepp Blatter tą wypowiedzią przyznał też, że powierzenie Katarowi organizacji Mistrzostw Świata w 2022 roku nie odbyło się w sposób uczciwy. I to mogłoby posłużyć jako idealne podsumowanie tego, jaki może być ten turniej. Ja Was witam na kanale Dziedzic Futbolu w nowym odcinku drugiej już zapowiedzi Mistrzostw Świata w Katarze, w której podzielę się z Wami moimi przemyśleniami na temat miejsca rozgrywania tego turnieju. Opowiem w ogóle, jakie według mnie będą te mistrzostwa. Także dzisiaj nie tylko na sportowo, ale zahaczymy też o aspekt kulturowy. To w pierwszej części, a w drugiej będą już tematy ściśle związane ze sportem. Także zapraszam Was serdecznie do oglądania. Już od razu na wstępie zaznaczę, że jestem przeciwny organizowaniu Mistrzostw Świata właśnie w Katarze, a tło, które za chwilę przytoczę, nadaje tej decyzji wymiar wręcz skandaliczny. Po pierwsze, termin organizowania tej imprezy. Przywykliśmy do tego, że wielkie piłkarskie turnieje, czy to Mistrzostwa Europy, czy Mistrzostwa Świata, odbywają się w okresie letnim, a nie jak ma to miejsce teraz, w jesiennym, a wręcz nawet zimowym, co oczywiście jest spowodowane tym, że latem w Katarze jest zbyt gorąco, by grać w piłkę. I wiąże się to już z pierwszą poważną kontrowersją, bo Wielki piłkarski turniej, najważniejszy wręcz, jest, kolokwialnie mówiąc, wpychany w sezon ligowy. Przerywa rozgrywki klubowe, które jeszcze tydzień przed startem mundialu organizowały swoje mecze i będą musiały wrócić niedługo po zakończeniu mistrzostw, żeby po prostu wyrobić się z rozegraniem całego sezonu. Ale też ze względu na i tak wysokie temperatury w Katarze, które o tej porze roku wynoszą ponad 30 stopni, niektóre stadiony są klimatyzowane, co w dobie kryzysu ekologicznego, z którym tak usilnie chcemy walczyć, jest po prostu rzeczą skandaliczną. Nie jest to jednak najbardziej bulwersująca rzecz, niestety. Katar jest bowiem oskarżany o łamanie praw człowieka. Już kilka lat temu pojawiały się doniesienia o śmierci wielu robotników pracujących przy budowie stadionów. Co więcej, za bardzo niskie wynagrodzenie, traktowanych w sposób niegodny. To prawo kafala jeszcze jakiś czas temu obowiązujące, które zniewalało wręcz robotników. Poza tym Katar utrzymuje nadal stosunki z Rosją. Niedawno emir Kataru, głowa państwa, podziękował wręcz Rosji za pomoc w organizacji Mistrzostw Świata. Również nierespektowane są prawa ludności homoseksualnej, co jest nazywane w Katarze wręcz chorobą. I piłka nożna z założenia ma promować najwyższe wartości, a Katar zdaje się być ich całkowitym zaprzeczeniem. Te Mistrzostwa Świata to również smutny przykład tego, jak korupcja jest obecna w piłce nożnej, no ale też w polityce. Jak wiemy, Katar ma złoża ropy naftowej, co czyni go ważnym graczem na arenie międzynarodowej i daje mu dużą pozycję negocjacyjną w stosunku do innych ważnych państw na świecie. O czym świadczy na przykład to wspomniane w wypowiedzi Seppa Blattera spotkanie prezydenta Francji, ówczesnego prezydenta Francji z księciem Kataru. Potwierdza to też zachowanie, a właściwie wypowiedzi obecnego prezydenta FIFA, Gianniego Infantino, który po spocie wypuszczonym przez reprezentantów Australii, w którym sprzeciwiali się oni łamaniu praw człowieka przez Katar, stwierdził, że piłkarze powinni skupić się wyłącznie na grze, a nie wypowiadaniu na tematy polityczne. A niedawno zaapelował do Rosji i Ukrainy, by zawiesiły broń. Ale nie na zawsze, tylko na czas trwania Mistrzostw Świata. No i takie słowa po prostu nie mieszczą się w głowie i są absolutnie skandaliczne, ale też pokazują, że FIFA nie myśli o ideałach, tylko o pieniądzach, które oferują Katarczycy. Od dawna wielkie piłkarskie turnieje kojarzy się również ze wspaniałą atmosferą i zabawą panującą nie tylko na stadionach, ale też w miastach, gdzie odbywały się mistrzostwa. W tym roku będzie pewnie zupełnie inaczej. Po pierwsze, Katar jest państwem niewielkim. Widziałem porównanie, że powierzchniowo spośród polskich województw mniejsze jest od niego tylko opolskie, co stwarza problem w postaci konieczności pomieszczenia wszystkich kibiców, którzy zjadą się na tę imprezę. Druga rzecz to filmiki dość masowo zalewające internet w ostatnich dniach z Pakistańczykami i przedstawicielami innych nacji zupełnie kojarzonych z futbolem, którzy byli przebierani za kibiców reprezentacji biorących udział w tym mundialu, co stwarza sztuczną atmosferę. No i również te bardzo restrykcyjne obostrzenia, które nie pozwalają na przeżywanie tego piłkarskiego święta w pełni. A sam Katar to kraj, który nie jest kojarzony z piłką nożną i nie posiada zbyt wielkich piłkarskich tradycji, a właściwie są one niewielkie. Co prawda 3 lata wygrał Puchar Azji, no ale nadal jest to kraj bez większych tradycji piłkarskich i przyznawanie organizacji najwspanialszej piłkarskiej imprezy, najważniejszej, państwu, które nie do końca jest nawet zainteresowane piłką nożną, no jest rzeczą bardzo dyskusyjną. No dobrze, ale skupmy się już na warstwie sportowej i pod tym względem również to będą bardzo wyjątkowe mistrzostwa. Przede wszystkim dlatego, że dla wielu wybitnych piłkarzy, którzy przez ostatnie lata kreowali piękno tego sportu, jest to ostatnia szansa na odniesienie znaczącego sukcesu z własną reprezentacją. Mam tu na myśli przede wszystkim Cristiano Ronaldo i Leo Messiego, którzy w swoich tak pięknych przecież karierach nie zdobyli jeszcze tego upragnionego Mistrzostwa Świata. Jest to dla nich ostatnia szansa. Również złote belgijskie pokolenie z Thibaut Courtois, Edenem Hazardem, Driesem Mertensem, Romelu Lukaku czy Kevinem De Bruyne. Prawdopodobnie ostatni raz w takim kształcie staje przed szansą na zwycięstwo w wielkim piłkarskim turnieju. Również Luka Modric, Karim Benzema, Luis Suarez, Edinson Cavani, Gareth Bale czy też Robert Lewandowski. Tych piłkarzy, dla których są to ostatnie Mistrzostwa Świata prawdopodobnie, jest naprawdę wielu, co sprawia, że będą oni na pewno niezwykle zmotywowani, żeby w jak najlepszym stylu zwieńczyć swoje reprezentacyjne kariery. Czy też Neymar, dla którego wcale nie muszą być to ostatnie Mistrzostwa Świata, ale dobrze wiemy, jak jego kariera wyhamowała po transferze kilka lat temu do PSG, gdzie stracił swój dawny blask, który prezentował w Barcelonie. Teraz jednak znakomicie zaczął sezon, widać, że jest bardzo zmotywowany i moim zdaniem jest to dla niego idealna, ale może też ostatnia okazja, by udowodnić, że jest piłkarzem absolutnie najwyższej światowej klasy, w czym może mu bardzo pomóc doprowadzenie Brazylii do upragnionego triumfu na mundialu.
I ostatnia sprawa. Być może w końcu po 20 latach doczekamy się zwycięstwa drużyny z Ameryki Południowej. Brazylia i Argentyna są bowiem w niesamowitej formie. Również Urugwaju nie można skreślać, a drużyny z Europy mają swoje problemy, więc kto wie, być może w końcu to Ameryka Południowa zdobędzie panowanie nad piłkarskim światem. Sumując to wszystko, o czym wcześniej wspomniałem, widzimy, że będą to absolutnie wyjątkowe i też bardzo specyficzne Mistrzostwa Świata, na których może się wydarzyć wiele intrygujących rzeczy. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i zapraszam na trzecią zapowiedź, w której przedstawię Wam swoich faworytów. Do zobaczenia.